Hej, mam na imię Jarek i chciałbym się z wami podzielić moją straszną historią. Gdy miałem 7 lat, nie wierzyłem w duchy ani te wszystkie inne paranormalne rzeczy, a moja mama mnie w takim myśleniu utwierdzała. To się jednak zmieniło, gdy po raz pierwszy pojechaliśmy na wakacje do jej rodzinnej wsi. Były tam głównie pola, lasy i farmy. Po drodze przesiadaliśmy się do innego autobusu, a przystanek dalej wsiadł do niego mężczyzna, który usiadł zaraz za nami. Wyglądał na jakieś 50, może 60 lat, a w dłoni dzierżył laskę. Gdy tylko usiadł, spojrzałem na niego, a ten się do mnie uśmiechnął. Moja mama wtedy spała. Chwilę później mężczyzna wręczył mi cukierek. Mając 7 lat, nie myślałem o tym, czy powinienem. Po prostu wziąłem go i zjadłem. Wysiadając na naszym przystanku, pożegnałem się z mężczyzną, na co ten znów się do mnie uśmiechnął. Tej samej nocy, około godziny 3, poczułem kłujący ból w żołądku. Toaleta była na zewnątrz, a ja bałem się iść do niej sam. Rodzice już spali i nie chciałem ich budzić, wiedząc, że są zmęczeni po podróży. W końcu zebrałem się w sobie i wyszedłem na zewnątrz. Było dość zimno i strasznie. Gdy tylko wszedłem do toalety, natychmiast zwymiotowałem. Kolor wymiocin był identyczny jak cukierka, który otrzymałem od mężczyzny w autobusie. Pozbywając się tego z siebie, poczułem się znacznie lepiej. Gdy spłukałem wodę i już miałem wychodzić, nagle dostrzegłem kogoś w oknie. To był ten sam mężczyzna, który siedział za nami w autobusie. Wpatrywał się we mnie przez okno z przerażającym uśmiechem na twarzy, a po chwili zaczął wołać mnie po imieniu. Przerażony pobiegłem najszybciej jak mogłem do domu i natychmiast obudziłem mamę. Gdy o wszystkim jej opowiedziałem, ta początkowo mi nie wierzyła, mówiąc mi, że to był tylko zły sen. Dodała, że to niemożliwe, bo okno toalety jest tuż nad wysokim ogrodzeniem, na które ciężko byłoby się wspiąć. Poszliśmy więc razem do łazienki, żebym upewnił się, że nikogo tu nie ma. Wtedy jednak mama dostrzegła odciski dłoni na szybie i natychmiast zadzwoniła do taty. Ten przeszukał całą posesję i nie znalazł dosłownie nic. Nawet psy nie wydały z siebie choćby najmniejszego warku. Następnego ranka moja mama robiła porządki i segregowała rodzinne fotografie. Jedno ze zdjęć przykuło moją uwagę. Był na nim ten sam mężczyzna, którego spotkałem w autobusie, a następnie w oknie toalety. Gdy zapytałem mamy, kto jest na zdjęciu, ta powiedziała, że to jej dziadek, który zmarł na długo przed moimi narodzinami. Wtedy przeszły mnie ciarki po całym ciele. Bałem się jej powiedzieć, że to ten sam mężczyzna, którego widziałem. Minęło wiele lat i nie pamiętam już wszystkiego dokładnie, ale wciąż zastanawiam się, czego ode mnie chciał mój pradziadek.